I zapraszamy wszystkich na kolejne losowanie. Kto wygra jutrzejszy mecz Polska-Rosja? Kubuś losuje. Przedstawiamy wszystkim Kubusia.
No. Kubuś.
Tutaj mamy karteczki podpisane. Polska, remis i Rosja. I teraz Kubuś losuj. Musisz się znowu zastanowić? Weź.
No.
Weź.
Weź.
Weź Kuba. Weź.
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 No.
Wolno ci. No tak, weź. Nie, musisz się zastanowić, tak?
Weź.
Chwila zastanowienia oczywiście musi być. Kubusiu, możesz wziąć. Weź. Weź, Kuba.
Dla ciebie.
Weź.
No.
No weź. Weź, weź. Tak, no co, muszę cię popchać, tak? Weź, no weź, idź.
Możesz brać.
No weź, weź.
No, Kubuś.
Wolno. Oj, chyba dzisiaj to zastanowienie dłużej potrwa, bo trudniejszy mecz to i zastanowienie musi być dłuższe. Kubuś nie wie, którą kość wybrać. Trzy kości różnych rozmiarów, każda tak samo pachnie. Tak, Kubusiu? Wybierz, kto wygra jutro, no. Wybierz, idź. No idź, idź.
Dobra, odejdź za kawałek dalej i tego.
<laughs>
Potem podejdziesz na
Kubusiu, bo będę musiała film montować, jak będzie to za długo trwało, no. Nie rób mi takich rzeczy, wybierz. No kto wygra? Nikt nie wygra, nie będzie meczu, tak? Będą rozróby i mecz będzie odwołany.
Chyba tak.
Wybierz. Bierz, weź, weź Kuba, weź, no, weź.
A ja mu zaczynamy wezmę pierwszy.
Weź, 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 weź.
Dawaj! Dawaj!
Nie, chyba jednak meczu nie będzie.
Dawaj! Dawaj!
<laughs>
No nie proszę.
Nie strasz go, bo to będzie wtedy nie ten. Weź Kubuś. Kubuś, weź. Nie wiem, którą ma wybrać, widzisz, patrzy na wszystkie.
Twoje.
Kubuś, twoje, weź, weź. Weź. Pan ci zje.
Jak wziąłem, no wziąłem, tak nie wiem.
No. <laughs> Nie będziesz płakał? <laughs> Kubusiu! Bo już dwie minuty, to wiesz, nie za długo czasem? Kubuś!
Musi odpocząć, on się napić wody musi.
No.
To może miski z wodą trzy weźmiemy. <laughs> Kubusiu! Chodź tu, zobacz, tu takie fajne kości, takie. Mmm, jak fajnie pachną. Mmm.
No, weź.
Nie wiem, dlaczego mu dałaś powąchać, to nie dałaś od razu.
Weź, Kubusiu. Weź.
Nie trzeba było mu dać wącha.
No specjalnie mu dałam powąchać, żeby on nie wie, którą ma wybrać. Weź. Każdą możesz wziąć. No idź, idź, weź. Każda może być twoja. No idź, idź, idź.
No nie popychaj go do konkretnej strony.
Nie popycham go w konkretną stronę, on stoi na środku. Weź.
<laughs> To dopiero pies. Kości stoją koło niego, nie wiem, którą wybrać. Nie, Kubuś?
No i
No idź, idź, weź, weź. Weź, Kubusiu, weź.
Kości zostały
Weź. Nie będzie meczu chyba. Skoro Kubuś nie chce wybrać. No bierz coś, no. Weź kość. Losuj. Coś jakiś dzisiaj ten losomat.
Remis.
Remis, będzie remis. Moi państwo, będzie remis. Kubuś wybrał remis z Rosją. Wygląda na to, że zremisujemy.
Wybrał remis, ty. Słyszysz?